Wyprzedza najważniejszy czas przygotowania do świąt Zmartwychwstania Pana Jezusa. Próżna byłaby nasza wiara, czyli taka nieważna, gdybyśmy nie wierzyli w zmartwychwstanie Pana Jezusa. Pan Jezus przyszedł na ten świat, oddał za nas życie, jest w nas i żyje. Dał nam wiarę i nadzieję.
Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam. Jemu składam dziękczynienie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wieczny On, niepojęty w mocy swej. W nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, przezwyciężał każdy dzień.
Skończył się już czas Jezusa działania na tym świecie. Potwierdził swoje mesjańskie posłannictwo i zgodnie z zapowiedziami proroków miał oddać życie dla naszego zbawienia. Wybrał więc Jezus Piotra i Jana, by wieczerzę przygotowali. Udali się apostołowie do wieczernika i wykonali polecenie Pana Jezusa. Po wieczerzy przyniósł misę. Powiedział im: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili.
Otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, ja przy boku jest swy, ja przy boku jest swy. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwrócił się do mnie, pełen smutku także, smutku także. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.
Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.
Maryja niosła w sercu cierpienie swojego Syna i Jego miłość do każdego grzesznika. Na drodze Jezus spotkał Szymona z Cyreny, który pomógł mu nieść krzyż. Ulżył on Jezusowi w ten sposób, które współczuły Jego cierpieniu i w taki sposób okazały zjednoczenie z Jezusem. Jezus je pouczał, by płakały nad grzesznikami, którzy nie żałują za swoje grzechy.
Tam na krzyżu, na Golgocie, umarł Jezus. Za grzechy choroby Twe On zmartwychwstał, śmierć pokonał, z grobu powstał. Tak prawdziwie żyje Pan, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś. Nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś, zaufaj Jezusowi. Tam na krzyżu, na Golgocie, umarł Jezus. Za grzechy choroby Twe On zmartwychwstał, śmierć pokonał, z grobu powstał. Tak prawdziwie żyje Pan, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś. Nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś.
Dawał nadzieję na lepsze życie. A teraz wszystko skończone. Ukrzyżowali go i zamknęli w grobie.
O, już świta. Możemy iść do grobu i namaścić ciało naszego Pana.
Chodźmy, chodźmy. Ale kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Jest przecież tak wielki i ciężki. Co my zrobimy? Jak sobie poradzimy?
O, kamień jest już odsłonięty. Jest już odsłonięty.
Zmartwychwstał.
Jak to możliwe? Ale zaraz, zaraz. Przecież mówił nam Jezus, że zmartwychwstanie. Czyli anioł mówi prawdę. Nie czekajmy na nic więcej. Tak było rzeczywiście. Tak Jezus mówił, że powstanie ze śmierci do życia. I chodźcie szybko. Musimy to powiedzieć apostołom.
Powiedział przecież sam, że będzie cierpiał, a potem zmartwychwstanie.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny chorzy się przestrasza, nas Jonasza. Alleluja, o, alleluja. Serce bije tylko kilka chwil. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty rozpoznasz mnie. Tak jest mało czasu, mało dni. Serce bije tylko kilka chwil. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty rozpoznasz mnie. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Wielkanoc, Wielkanoc, świat dziwny się obudził. Te święta to pamiątka, że Chrystus zbawił ludzi. To radość w wielu domach, na wielu Kontynentach Wielkanocne początka to bardzo piękne święta. Cukru baranek, kilka pisanek, pieczywo, sól i pieprz.
W przedstawieniu brały udział nauczycielki, które mi pomagały.